Śniadanko. Kocham tosty. Hej wszystkim, tu MaryKateAn.
I deweloper.
<laughs> Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj jest 2 maja, wtorek.
Wtorek.
<laughs> I w sumie jest już po południu, jest przed 17. I kucy tak uciekłeś.
Wyskoczyłem.
I zabieramy się za robienie naszego majówkowego grilla. Tak, z racji tego, że nie posiadamy żadnej działki, <laughs> ani nic w tym stylu, gdzie można by zrobić grilla, Grzegorz wymyślił, że zrobimy sobie majówkowego grilla w piekarniku, więc mamy tu kiełbasę, mamy marynatę do mięs, musztardę i ketchup i będziemy zaraz piec kiełbaski w piekarniku. Jej.
Powiem ci, że ja zawsze ciąłem kiełbasę tak w kratkę, że tak i później...
No wiem, ale to może zróbmy takiego obrazku. Kiełbaski ponacinane, teraz przełożymy je na blachę. Niam, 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 niam. Mam wrażenie, że widzę kawałek czosnku. Dobra.
A, tu można włączyć tryb grillowy w sumie.
Mamy tryb grillowy?
Tak.
A który to jest?
Ten z taką falką jakby. Z takim zygzakiem.
Dobra. Włączamy tryb grillowy, którego nigdy wcześniej nie używałam i zaczynamy grillowanie naszych kiełbasek. W międzyczasie zauważyłam, <laughs> jak kiełbaski się grillują, zauważyłam, że wrzucił mi się już daily vlog z 29 kwietnia, więc będę go chciała zaraz wrzucić, tylko muszę zrobić miniaturkę, tytuł i takie, takie, takie. Okej, miniaturka gotowa do poprzedniego vloga. Wygląda tak, chociaż być może już ją widzieliście. Giełka oczywiście bardzo pomocna jak zawsze. No to. I właśnie wrzuciłam go na kanał. Znalazłam kocyk, żeby zrobić piknik koło balkonu, ale mojemu mężowi nie za bardzo podoba się ten pomysł. No hej! Chyba Iskierce ten pomysł się bardziej podoba. Dobra, to ja się zwijam z moim kocykiem. Chyba będziemy jeść przed komputerem, jak zwykle. To ma też swoje plusy. Ogólnie to już czuję, jak pachną te kiełbaski i nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Już strasznie długo tam siedzą, a ja zaczynam umierać z głodu. Koty chodzą dookoła mnie i zastanawiają się, co mi odbiło.
Uhu. Ja bym chyba już jadła. Kiełbaski z piekarnika.
Z grilla.
Z grilla, tak. Poproszę mój ulubiony składnik.
Ketchup.
W to miejsce. Dziękuję. No, ogólnie już po obiedzie, obiadu, kolacji. W każdym razie, jak na kiełbasę muszę powiedzieć, że było całkiem dobre, bo ja nie jestem zbyt dużą wielbicielką kiełbas, ale ta była całkiem spoko. Rumianek po kiełbasach musi być, no przynajmniej dla mnie. No, ładny kubeczek. Będziemy jechać do sklepu niedługo na małe zakupy, bo jutro znowu wszystko będzie zamknięte. Trzeba kupić kilka rzeczy. No i tak, taki pochmurny dzień, taki spacerek.
Jej.
Jej. Trzeba się dotlenić trochę.
W tym żarcie.
W tym żarciu.
Te kiełbasy.
<laughs> Po tych zakupach. No. Znaczy jakby w naszym domu pachnie grillem. Także... No cóż. <laughs> Tu ładnie słychać.
No.
Słabo widać, ale ładnie słychać. Fajne powietrze nawet.
Tak?
Mimo że nie jest najcieplej, no. Jesteśmy już w domu i będziemy teraz piekli babkę. Jupi! Jajka. Tak, cukier. Puder.
200 gramów.
Uhu. Teraz będziemy to miksować. Teraz dodaliśmy masło. I jogurt oczywiście. Ja w ogóle nie wiem, czy mówiłam, co my robimy. Robimy babkę jogurtową. Miksujemy. Okej, chyba gotowe. Teraz będziemy przekładać do foremek. Tu jest jedna. Tu jest druga. I do piekarnika. Ile stopni? 160 na?
50-60 minut.
Ta malutka krócej, nie? Chyba.
No tak, tak na pewno.
Okej, babka w piecu. A my będziemy teraz nagrywać kolejny odcinek Rayman Origins. Chyba piąty? Słodka! Babeczki wyglądają teraz tak. Tą malutką chyba będzie można zaraz wyjąć. Ta duża jeszcze musi chwilę poczekać. W międzyczasie pomyślałam, że pogram sobie chwilę w Zeldę. Tak w tym trybie, że tak powiem, stołowym jednak zauważyłam, że mam mało baterii. Niestety jak trzyma się go na stole, to nie można go ładować, chyba że masz taką specjalną podstawkę. Widziałam właśnie. No ale pogram sobie chwilę. Jej. Zelda. Właśnie jestem na jakiejś pustyni i co chwilę są jakieś takie burze i znika mi mapka. O, tu się pojawia, a tam znika i tam wszystko w ogóle tak słabo widać. Muszę znaleźć jakąś dziewczynę, która się zgubiła. <laughs> Tutaj na mapie się to nazywa gdzieś właśnie... O, Dragon Exile. Myślałam, że jestem bliżej. Ale tu gdzieś jest shrine, bo mi tak miga. O, jest! Uhu! Ciekawy szkielet. Będę musiała się po nim powspinać. Tu chyba będzie wróżka, mi się wydaje.
Masz tyle?
<laughs> No mam, już innej płaciłam, ale nie wiedziałam, że...
Żona, gdy idziemy na zakupy.
No, dajesz. Okay. Ciekawe, czy wygląda tak samo jak tamta. To śmiesznie, tak akurat pod tym szkieletem na pustyni. Podobne, ale chyba trochę inne kolory ma. Make-upu i w ogóle.
Jest syreną.
No nie, to jest właśnie jakaś wróżka. Te wróżki mi się wydawało, że zawsze powinny być malutkie, a to taki szok. Teraz będę robić live'a na Hitboxie. Jej! Okej, zaraz będziemy testować naszą babeczkę, tą w wersji małej. Bardzo ładnie pachnie. Tak, a ja robię live'a z The Sims 3. <laughs> O, wygląda ładnie.
No, nawet się upiekła.
Mam nadzieję, że jest smaczna. Smaczna?
No raczej. Nie, bo jeszcze ktoś pomyśli, że ja jem babkę.
Co? <laughs> Bardzo dobra babka. Wiem, że tu jest pełno pudełek, <laughs> ale się jest taka słodka, tylko niestety jest do was tyłem. Isia, nie chcesz się pokazać chociaż raz na vlogu? Patrzcie, jeszcze odwraca do mnie głowę, to chyba znaczy nie idź sobie. Isia.
A może jednak? No. Mój zazdrosny kotek. Nie? Tak. Okej, moi drodzy, w dzisiejszym filmie to by było wszystko. Właśnie skończyłam live'a przed chwilą. Chyba live'owałam gdzieś z 2 godziny z The Sims 3. Także było bardzo miło. Ogólnie bardzo lubię The Sims 3. Dawno nie grałam i trochę się stęskniłam. Teraz sobie gram na takim moim save'ie, powiedziałabym, przeznaczonym głównie na wymarzone podróże, więc jest dosyć sentymentalnie. <laughs> Mgiełka oczywiście od razu wykorzystała sytuację, że wstałam z krzesła i postanowiła je zająć. Ona zawsze kładzie się tutaj spać, jak tylko <laughs> zwolnię jej miejsce. Pewnie na to czekała cały czas. No, dzisiaj taki dzień trochę, wiecie, leniuszkowaty. <laughs> Ale było całkiem fajnie, zwłaszcza w sumie druga część dnia była miła. Także ogólnie dzięki za wszystkie nowe subskrypcje, bo przybyło mi już chyba, wydaje mi się, że trochę ponad 10 tysięcy, jeśli się nie mylę, od czasu, kiedy wrzuciłam pierwszego vloga. Dzięki oczywiście za wszystkie komentarze, które zostawiacie, czytam wszystkie. <laughs> Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnych daily vlogach. Buziaki, pa!